Autobus komunikacji miejskiej uderzył w auto. Do zdarzenia doszło dziś przed godziną dziewiątą na ulicy Wolności w Zabrzu. Do szpitala trafiła pasażerka osobówki z urazem kręgosłupa. Pasażerom autobusu na szczęście nic się nie stało.
Ulica Wolności w Zabrzu, główny i bardzo ruchliwy trakt prowadzący z Gliwic do centrum Zabrza. O wypadek czy kolizję tutaj nie trudno. Przekonał się o tym kierowca Fiata Punto. W jego samochód uderzył bowiem autobus komunikacji miejskiej.
Ze wstępnych ustaleń policjantów ruchu drogowego wynika, że mm, kierowca autobusu, e, jadąc w kierunku Gliwic, nie zachował ostrożności. Najechał na tył poprzedzającego go e, Fiata.
Wszystko działo się dziś koło godziny dziewiątej niedaleko granicy Gliwic i Zabrza. Kierowca Fiata zahamował przed przejściem dla pieszych. Kierowca autobusu nie zachował czujności, a przede wszystkim odpowiedniej odległości i uderzył w tył Fiata.
W wyniku tego zdarzenia ranna została e, pasażerka Fiata i z obrażeniami kręgosłupa została przewieziona do szpitala miejskiego w Zabrzu.
W autobusie jechali pasażerowie, jednak jak już wiemy, nikt z nich nie ucierpiał. Musieli jednak poszukać najbliższego przystanku i poczekać na następny autobus.